Kiedy Bułgarzy wycofali się, Tomasz, wciąż pełen nadziei, zebrał rozproszone oddziały, które zostały rozbite w bitwie i maszerując na północny wschód rozbił swój obóz na podmokłej równinie Diabasis, około 20 mil na zachód od Konstantynopola. Ponadto znajdował się w takiej odległości od stolicy, że Tomasz mógł nękać sąsiednie wioski. Miesiąc maj, jeśli jeszcze się nie rozpoczął, był bliski, kiedy Michał wyruszył, aby rozstrzygnąć kwestię tej długiej walki. Towarzyszyli mu jego wierni wodzowie, Katakylas i Olbianos, każdy na czele oddziału własnej temy. Miasto mogło słusznie czuć się teraz bezpiecznie, ponieważ marynarze, których Tomasz zostawił w Złotym Rogu, poparli sprawę Michała, gdy tylko dowiedzieli się o klęsce pod Keduktos. Tomasz, który czuł się pewny sukcesu, postanowił usidlić swoich wrogów za pomocą udawanej ucieczki. Ale jego zwolennicy nie podzielali jego ducha. Byli przygnębieni niedawną porażką, byli zmęczeni przedsięwzięciem, które trwało o wiele dłużej niż przypuszczali, gdy zaciągali się pod sztandar pretendenta. Ich zapał do sprawy ambitnego przywódcy ostygł. Mieli dość przelewania chrześcijańskiej krwi, pragnęli wrócić do swoich żon i dzieci. Ten duch w armii buntowników zadecydował o losie bitwy pod Diabasis. Posunęli się naprzód przeciwko swoim wrogom zgodnie z rozkazami, kiedy dano im rozkaz, symulowali ucieczkę, ale kiedy zobaczyli, że wojska cesarza nie ścigają ich w nieładzie, jak spodziewał się Tomasz, ale posuwają się w zwartym szyku, stracili całe serce do walki i poddali się łasce Michała. Sprawa Tomasza została przegrana na polu Diabasis. Tron amoryckiego cesarza nie był już zagrożony. Pozostało jednak jeszcze wiele do zrobienia, a wojna domowa nie zakończyła się całkowicie przed końcem roku. Sam tyran nie został jeszcze schwytany, podobnie jak jego adoptowany syn Anastazjusz. Tomasz wraz z kilkoma zwolennikami uciekł do Arkadiopolis i zamknął bramy przed swoim pogromcą. Role tyrana i cesarza zostały teraz zmienione. Teraz przyszła kolej na Michała, który oblegał Tomasza w mieście Arkadiusza, tak jak Tomasz oblegał Michała w mieście Konstantyna. Drugie oblężenie trwało jednak krócej. Arkadiopolis nie było takie jak Konstantynopol, a garnizon Tomasza nie był taki jak garnizon Michała. Mimo to trwało znacznie dłużej niż można się było spodziewać, a ponieważ rozpoczęło się w połowie maja, a miasto utrzymało się do połowy października. Arkadiopolis nie było jedynym trackim miastem, które dawało schronienie zwolennikom Tomasza. Młodszy tyran Anastazjusz znalazł schronienie niedaleko w Bizie. Inna banda rebeliantów zajęła Panion, a Heraklea nad Propontis została oddana sprawie buntownika. Te cztery miasta, Heraklea, Panion, Arkadiopolis i Bizie, utworzyły swego rodzaju linię odcinającą Konstantynopol od zachodniej Tracji. Ale podporządkowanie ostatnich ostoi przegranej sprawy było tylko kwestią miesięcy. Nie byłoby to więcej niż kwestia dni, gdyby pewne względy nie powstrzymały cesarza przed użyciem machin oblężniczych przeciwko miastom, które wciąż mu się przeciwstawiały, ale dwie strategie zdecydowały, że wybrał wolniejszą metodę oblężeń. Przede wszystkim chciał oszczędzić na ile to możliwe życie swoich poddanych, a gdyby miasta zostały zajęte przemocą, rozlew krwi byłby nieunikniony. To, że ten wzgląd naprawdę wpłynął na Michała, jest potwierdzone przez historyków, którzy nie byli do niego dobrze nastawieni, ale którzy w tym względzie potwierdzają oświadczenie, które sam złożył w swoim liście do Ludwika Pobożnego. Poinformował tego monarchę, że wycofał się po zwycięstwie pod Diabasis, aby oszczędzić chrześcijańskiej krwi. Taki motyw nie oznacza, że osobiście był człowiekiem humanitarnym. Inne czyny pokazują, że potrafił być surowy i bezwzględny. Jego człowieczeństwo w tym przypadku raczej ilustruje ogólne odczucia, które panowały przeciwko okropnościom wojny domowej. Polityką Michała było okazywanie czułego szacunku dla życia swoich chrześcijańskich poddanych i kontrastowanie własnego postępowania z postępowaniem rywala, który sprowadził tak wiele nieszczęść na imperium. Ten wzgląd był ważny w celu zjednania opinii publicznej w staraniach, które podjęto, aby przedstawić bułgarską interwencję jako spontaniczny akt Omurtaga, niepożądany i potępiany przez Michała. Był też inny powód, który skłonił Michała do podjęcia decyzji, że rozsądniej będzie nie szturmować miasta w Tracji. W interesie i polityce rzymskiego cesarza leżało pielęgnowanie w umysłach sąsiednich ludów, zwłaszcza Bułgarów i Słowian, zdrowego przekonania, że ufortyfikowane rzymskie miasta są nie do zdobycia. Niepowodzenie ataku Kruma na Konstantynopol i niedawna porażka ogromnych sił Tomasza utwierdziły ich w tym przekonaniu. Michał nie miał zamiaru osłabiać tego wrażenia, pokazując barbarzyńcom, że rzymskie miasta mogą ulec sile umiejętnie kierowanych machin. W efekcie Michał wykorzystał okazję, by pokazać Bułgarom, że uważa Arkadiopolis za zbyt silne, by zdobyć je szturmem. Podążając za tymi dwoma zasadami polityki, Michał postawił się w świetle patrioty, w wyraźnym kontraście do swojego pokonanego rywala, który był sprawcą wojny domowej i wykorzystał wszystkie swoje wysiłki, aby nauczyć barbarzyńców, jak cesarskie miasto może zostać zdobyte przez wroga. Garnizon Arkadiopolis utrzymywał się przez 5 miesięcy, ale Tomasz był zmuszony wysłać z miasta wszystkie kobiety i dzieci oraz mężczyzn niezdolnych do noszenia broni, aby oszczędzić zapasy. W październiku garnizon znalazł się w tak trudnej sytuacji, że był zmuszony żywić się zgniłymi zwłokami koni, które padły z głodu. Część garnizonu opuściła miasto, niektórzy za wiedzą Tomasza, inni jako dezerterzy do Michała. Ci ostatni, zdesperowani głodem, spuszczali się na linach lub rzucali się z murów, ryzykując połamanie kończyn. Posłańcy Tomasza wykradali się poza bramy i uciekli do Bizje, gdzie Anastazjusz zamknął się, aby uzgodnić z synem jakiś plan ratowania ojca. Następnie Michał przeprowadził rozmowę z garnizonem, który pozostał w Arkadiopolis, i obiecał wszystkim swobodne ułaskawienie, jeśli oddadzą swego pana w jego ręce.
Zwolennicy, którzy tak długo byli wierni swojemu przywódcy, pomyśleli, że w końcu nadszedł czas, kiedy mogą przedłożyć swoje życie nad lojalność wobec rozpaczliwej sprawy. Zaakceptowali cesarską łaskę i wydali Tomasza triumfującemu cesarzowi. Kara, jaka czekała wielkiego buntownika, który był tak bliski zdobycia tronu, była nie mniej straszna niż ta, na którą sam Michał został skazany przez Leona Armeńczyka. Wszystkie cierpienia, które cesarz przechodził przez 3 lata, miały teraz spaść na jego głowę. Pretendent, który doprowadził swego zdobywcę do skrajności i zmarnował 3 lata jego panowania, nie mógł liczyć na łatwą śmierć. Kłótnia między Michałem i Tomaszem była stara, pochodziła z czasu, gdy obaj byli oficerami pod dowództwem Bardanesa. Nadszedł czas rozliczeń, a rachunek wobec dłużnika był naprawdę wysoki. Długa wojna wyrządziła niezmierzone szkody na ziemiach imperium i trudno było oszacować, ile ucierpiała sama Tracja. Prywatna ambicja starego Słowianina z Gaziury, oszusta, który przynajmniej przez pewien czas zwodził swoich zwolenników, że jest prawowitym cesarzem, była odpowiedzialna za całą tę ruinę i nieszczęście. Kiedy prowadzono go w łańcuchach przed oblicze znienawidzonego rywala, Michał, nie kryjąc radości, postawił stopę na karku leżącego na ziemi wroga i ogłosił jego zgubę. Jego ręce i stopy miały zostać odcięte, a ciało przebite na palu. Nieszczęśnik, gdy prowadzono go na karę, głośno wołał o litość. Zlituj się nade mną, ty, który jesteś prawdziwym cesarzem. Być może w jego sercu na chwilę obudziła się nadzieja przynajmniej na złagodzenie kary, gdy sędzia raczył zadać mu pytanie. Było to jedno z tych niebezpiecznych pytań, które kuszą człowieka w rozpaczliwym położeniu Tomasza do składania fałszywego świadectwa, jeśli nie ma prawdziwych faktów do ujawnienia. Michał zapytał, czy któryś z jego własnych oficerów lub ministrów miał zdradzieckie kontakty z rebeliantami. Ale jeśli buntownik miał do przekazania jakieś prawdziwe lub fałszywe objawienia, nie był przeznaczony do ich wypowiedzenia. Jeśli miał nadzieję na życie lub łagodniejszą śmierć, zostały one szybko ugaszone. W tym momencie interweniował Jan Heksabulios, logoteta, który udzielił cesarzowi mądrej rady. Ten patrycjusz odegrał w historii rolę obserwatora. Ostrzegał Michała I Rangabę przed Leonem, radził się z Leonem w sprawie planów Michała Zamorion, a teraz udziela rad temu samemu Michałowi. Jego radą było, aby nie słuchać Tomasza, ponieważ niewłaściwe i absurdalne było wierzyć dowodom wrogów przeciwko przyjaciołom. Wyrok został wykonany prawdopodobnie przed murami Arkadiopolis i bez wątpienia w obecności cesarza, a wielki buntownik zginął w torturach jak zwierzę. Podobny los czekał jego adoptowanego syna, ale Bizje przysporzyło cesarzowi mniej kłopotów niż Arkadiopolis, ponieważ kiedy zwolennicy Anastazjusza usłyszeli wieści o losie Tomasza, postanowili ocalić własne życie, oddając go Michałowi. Mnich, który w złej godzinie zmienił klasztor na politykę, zginął taką samą śmiercią jak Tomasz, ale nawet po śmierci tych dwóch rebeliantów nadal istniał opór wobec rządów Michała, Miasta śródlądowe, Bizje i Arkadiopolis poddały się, ale miasta morskie Heraklea i Panion nadal się trzymały. W tych sąsiednich miejscach panował silny entuzjazm dla kultu obrazów, a Michał dał wyraźne dowody, że nie zamierza pozwolić na przywrócenie obrazów. Jednak opór tych miast został wkrótce pokonany. Mur Panionu został w odpowiednim momencie zniszczony przez trzęsienie ziemi, a tym samym miasto nie było w stanie oprzeć się armii cesarskiej. Heraklea, choć nawiedziła ją ta sama katastrofa, ucierpiała mniej i nie poddała się od razu, ale atak na wybrzeże zakończył się sukcesem i tutaj również Michał odniósł bezkrwawe zwycięstwo. Cesarz, całkowicie ugruntowawszy swoją władzę w Tracji, powrócił do miasta ze swoimi więźniami. Jeśli jego postępowanie z buntownikami Tomaszem i Anastazjuszem było okrutne, to jego postępowanie ze wszystkimi ich zwolennikami było miłosierne i łagodne. Tych, którzy byli najgłębiej zamieszani, ukarał wygnaniem. Pozostałym zadał jedynie lekką hańbę bycia wystawionym na widowisku w hipodromie z rękami związanymi za plecami. Jednak w Azji pozostało jeszcze trochę do zrobienia, zanim można byłoby powiedzieć, że ostatnie ślady rebelii Tomasza zostały zatarte. Dwóch zwolenników buntownika nadal utrzymywało dwa silne posterunki w Azji Mniejszej i plądrowało okoliczny kraj jak pospolici bandyci. Kabals w termie Anatolikon, a na północny zachód od Ikonium, znajdowało się w rękach Choerasa, podczas gdy Gazarenos z Kolonei trzymał Sanianę, ważną fortecę nad Halys. Michał wysłał złotą bullę do tych wodzów, ogłaszając śmierć Tomasza i oferując im ułaskawienie i nadanie im rangi magistra, jeśli się poddadzą. Byli to jednak dzicy ludzie i woleli nagrody za rozbój niż zaszczyty na dworze cesarskim. Posłaniec Michała dokonał jednak podstępem tego, czego nie udało mu się osiągnąć otwarcie. Uwiódł niektórych z garnizonów obu miast i przekonał ich, by zamknęli bramy przed swymi kapitanami, gdy ci udawali się na swe bezprawne wyprawy. Praca polegająca na manipulowaniu ludźmi z Choreas i Gazarenos wymagała subtelności i ostrożności, ale cesarski posłaniec stanął na wysokości zadania. Dramat dobiegł końca. Gwiazda Armeńczyka i gwiazda Słowianina zbladły i zniknęły przed potężniejszą gwiazdą człowieka Zamorion. Zarówno Leon, jak i Tomasz zostali zabici przez Michała. Teraz nosi koronę cesarską bez rywali. Nie musiał się już obawiać niespełnionych wróżb. Możemy teraz przejść od osobistego zainteresowania tą historią do bardziej ogólnych aspektów tej wielkiej wojny domowej, która spowodowała wiele nieszczęść i szkód. Historycy opisują, jak napełniła ona świat wszelkiego rodzaju złem i zmniejszyła populację. Ojcowie zbroili się przeciwko swoim synom, bracia przeciwko synom swoich matek, przyjaciele przeciwko swoim najdroższym przyjaciołom. To było tak, jakby katarakty Nilu pękły, zalewając ziemię nie wodą, ale krwią. Bezpośrednim sprawcą tych nieszczęść był Tomasz i nie ma wątpliwości, że jego motywem była po prostu osobista ambicja. Starzec z kulawą nogą nie walczył o zasady, walczył o koronę.
Niemniej jednak nie mógłby zrobić tego, co zrobił, gdyby nie działały pobudki o szerszym i bardziej publicznym zasięgu, nakłaniające ludzi do chwycenia za broń. W imperium istniały dwie klasy poddanych, które miały powody do niezadowolenia z polityki stolicy: czciciele obrazów i paulicjanie. Polityka Tomasza, którą umiejętnie realizował, polegała na zjednoczeniu tych niezgodnych elementów prawosławia i herezji pod wspólnym sztandarem. Jego udawanie Konstantyna VI mogło zdobyć zaufanie niektórych czcicieli obrazów, ale prawdopodobnie odniósł większy sukces w pojednaniu Paulicjan i innych heretyków. Ważniejsze jest, aby zauważyć, że rebelia prawdopodobnie zapoczątkowała lub promowała znaczące zmiany społeczne w prowincjach azjatyckich. System ogromnych posiadłości należących do bogatych właścicieli i uprawianych przez chłopów w stanie poddaństwa, który dominował w epoce Justyniana, został w dużej mierze zastąpiony przez przeciwny system małych gospodarstw, do którego wydaje się zachęcać polityka cesarzy izauryjskich. Jednak w X wieku ponownie pojawiły się rozległe posiadłości i chłopi pańszczyźniani, a proces, w którym dokonała się ta druga transformacja, należy przypisać IX wiekowi. Wojna domowa nie mogła nie zrujnować niezliczonej liczby drobnych rolników, którzy w czasach prosperity ledwo mogli opłacić swoje długi, a obciążenia fiskalne uniemożliwiły im odzyskanie fortuny, chyba że otrzymali pomoc od państwa. Jednak łatwiejsze i bardziej sprzyjające natychmiastowemu zyskowi skarbu było pozwolenie, aby te niewypłacalne ziemie przeszły w posiadanie bogatych sąsiadów, którzy w niektórych przypadkach mogli być wspólnotami klasztornymi. Jest prawdopodobne, że wiele gospodarstw i zagród zostało porzuconych przez ich właścicieli. Oceniano, że bunt Tomasza był niebagatelną przyczyną gromadzenia majątków w ogromnych posiadłościach, które zaczęły wyludniać kraj i przygotowywać go na przyjęcie nowej klasy mieszkańców. Gdyby rząd Michała II był rozsądny, interweniowałby za wszelką cenę, aby uratować drobnych właścicieli. Przyszłym cesarzom oszczędzono by w ten sposób kłopotliwego problemu ekonomicznego i poważnego zagrożenia politycznego. I moi kochani, oto koniec naszej opowieści o wojnie domowej w Bizancjum pomiędzy Tomaszem a Michałem, Tomaszem Słowianinem, Michałem Zamorion. Było blisko, a na tronie oficjalnie zasiadłby nasz Słowianin, nasz swojski chłop. Niestety nic z tego nie wyszło. Na zakończenie raz jeszcze serdeczne podziękowania czcigodnym patronom naszego kanału, Trybunom Westalce, Kamilowi, Kamilowi O, Tomaszowi Flawiuszowi, Pretorowi Etmanowi, Edylom, Dartworowi i Podłemu oraz jeszcze raz serdecznie przywitać dwóch nowych patronów, Kwestora Mateusza i Optio Jałowca. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do usłyszenia niedługo. Epikurejczyk out.